Młodszy aspirant Sylwester Łyp, dzielnicowy z posterunku policji w Kleszczowie, który przebywał na urlopie, wykazał się wyjątkową czujnością. Podczas jazdy swoim prywatnym samochodem trasą z Chabielic w kierunku Rogowca w rejonie miejscowości Kamień na terenie gminy Kleszczów zauważył niepokojące zachowanie kierowcy osobówki. Pojazd poruszał się niepewnie, zjeżdżał na pobocze, po czym nagle wracał na środek jezdni. Sposób jazdy jednoznacznie wskazywał, że kierujący może być pod wpływem alkoholu. Dzielnicowy, mając poważne podejrzenia co do stanu trzeźwości kierowcy, natychmiast zareagował. Zajechał mu drogę, zmuszając do zatrzymania i uniemożliwił mu tym samym dalszą jazdę. Policjant przedstawił się, po czym wyczuł od mężczyzny wyraźną woń alkoholu. W tej sytuacji odebrał mu kluczyki i zawiadomił dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Bełchatowie. Do czasu przyjazdu patrolu dzielnicowy pilnował, by nietrzeźwy kierowca nie próbował uciec ani nie stwarzał dalszego zagrożenia. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego, którzy dotarli na miejsce, zbadali stan trzeźwości tego kierowcy. Okazało się, że miał on dwa i pół promila alkoholu w organizmie. Dodatkowo wyszło też na jaw, że pięćdziesięciojednoletni mieszkaniec powiatu pajęczańskiego ma sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Mężczyzna odpowie teraz za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości oraz złamanie sądowego zakazu. Grozi za to kara do pięciu lat pozbawienia wolności, wysoka grzywna oraz dalsze zakazy prowadzenia pojazdów. Dzięki tej zdecydowanej i odpowiedzialnej reakcji policjanta będącego poza służbą udało się zapobiec niebezpiecznej sytuacji na drodze. To kolejny przykład na to, że policjanci są gotowi do działania nie tylko wtedy, gdy pełnią służbę. Policjanci wielokrotnie udowadniają, że noszenie munduru oznacza odpowiedzialność i stałą gotowość do działania. Wielu z nich reaguje także w czasie wolnym, niezależnie od miejsca, okoliczności czy też pory dnia. Niezmiennie kierują się troską o bezpieczeństwo innych i poczuciem odpowiedzialności za porządek publiczny. Dzięki takim postawom społeczeństwo może czuć się bezpieczniej, bo policjant to funkcjonariusz zawsze, nie tylko w godzinach służby.